Rewolucja przemysłowa na Górnym Śląsku nie była napędzana tylko węglem, ale także produkcją metali. Dzisiaj chcę Wam przedstawić, dzisiaj chcę Wam pokazać prawdziwe imperium cynku. Rozmiary tej hali robią wrażenie. dziewięćdziesiąt jeden metrów długości, dwadzieścia metrów szerokości i ponad pięć metrów wysokości. To w przybliżeniu wymiary trzech boisk do koszykówki ustawionych w linii. Obok znajduje się hala maszynowni, nieco mniejsza, ale również bardzo rozległa. Jestem w hali głównej Muzeum Hutnictwa Cynku Walcownia, gdzie zachowano jedyny w Polsce zabytkowy ciąg technologiczny do wytwarzania i walcowania blach cynkowych. Znajdziemy tutaj między innymi piece do topienia surowca, tak zwana karuzela odlewnicza, urządzenia do walcowania czy nożyce do cięcia blach. Ten wyjątkowy w skali europejskiej czy nawet światowej zabytek epoki przemysłowej znajduje się na szlaku zabytków techniki województwa śląskiego. Oprócz hali wraz z wyposażeniem z samego początku dwudziestego wieku warta uwagi jest kolekcja silników. Ale to cynk odgrywał zawsze pierwsze skrzypce. Dlaczego akurat tutaj, na Górnym Śląsku? Bo tutaj było paliwo, czyli węgiel, potrzebne do rozwoju hutnictwa. To połączenie przynosiło większe dochody, bo cynk mógł być sprzedawany jako realny produkt, a nie tylko jako wydobyty surowiec. Zwykle muzea kojarzą się z pewnymi obostrzeniami i regułami zachowania. W muzeach bardziej technicznych, gdzie poruszamy się między zabytkowymi maszynami, te zasady bywają nieco rozluźnione. Tutaj jednak organizatorzy poszli o krok dalej. Do hali możecie wejść z psem, czy nawet wjechać na rowerze. A może nawet przymknęliby oko na wjazd na starym motocyklu.